Dzień dobry, witamy w kulinarnej niespodziance. Znajdujemy się w Bistro Dary Mazur, Kosewo 4, pensjonat Mazury u Krystyny. Dzisiaj będziemy robić okonia, którego wczoraj żeśmy złapali i którego dzisiaj też złapaliśmy. Będą to filety panierowane w mące, normalnie na patelni. Okonka już żeśmy obrali, wyfiletowali. Ponadcinamy troszeczkę, żeby chleb był bardziej chrupiący. Smażymy to na oleju, standardowo, bez żadnych dodatków. Okonek jest złapany u nas z jeziora Browarskiego. Mamy go bardzo dużo tutaj. Jest także sielawa, którą wędzimy sami i serwujemy dla Was. Oczywiście w karcie też mamy okonia, fileta, mamy sandacza. Oprócz ryb mamy też mięsa, mamy polędwiczki wieprzowe, dobrego polskiego schabowego z naszą kapustą od dostawców tutaj regionalnych. Kapusta jest duszona do tego schabowego. Mamy polędwiczkę wieprzową, także tutaj od rolnika. Najczęściej zamawianym u nas daniem jest oczywiście ryba, bo każdy tutaj przyjeżdża tylko na rybę praktycznie. Nie po to ktoś jedzie tyle kilometrów, żeby spróbować kawałek mięsa, ale raczej właśnie naszego okonika, świeżo smażonego. Mamy także węgorza wędzonego. Jakby okonek jak najbardziej musi być zrumieniony, chrupiący. Ładny kolorek. Obracamy go na plecy, tak zwane.
I czekamy, aż będzie chrupiąca skóreczka. Wrzucamy trochę rozmarynu. Kroimy kawałek cytrynki. Oczywiście też wrzucamy dla smaku. Okonika serwujemy. Oczywiście kawałek cytrynki. Może być dwa kawałeczki. Oczywiście serwujemy też zupę rybną, na którą goście przyjeżdżają do nas bardzo daleka. Nie jest to typowa polska ucha, ale też wyśmienita. Doprawiamy trochę jeszcze. Okonek już ma ładny brązowawy kolorek. Serwujemy go w restauracji z frytkami, z miksem takim malutkim sałat i z dipem koperkowym. Dip koperkowy jest wykonany z jogurtu, jogurtu greckiego oraz koperek, sól, pieprz. Najlepszy dodatek na letnie dni. I oczywiście okonek już jest usmażony. Kawałeczek rozmarynu, cytrynka i danie jest gotowe. Na pewno będzie smaczne i pożywne.